Cześć, dzisiaj przedstawiam Wam duński miks. Jest to koncentrat do wypieku, jak już wiecie z wielu prezentacji, chlebów żytnich, pszennożytnich czy żytnio-pszennych, również razowych, ale dzisiaj wielka, wielka nowość, bułka drwalska. Bułka, która daje krzepę, zawiera ziarna słonecznika, siemię lnianego, proso, bazuje na zakwasie, długa fermentacja. Świeżość, aromat i smak w jednym. Mariusz Sobiesiak, polecam.